Cześć, z tej strony MechaKruk i dzisiaj znowu gramy w Minecrafta. Tak, już pokazałem, co dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj będziemy enchantować. Dzisiaj jestem sam na serwerze. Enchanting chciałem zrobić na odcinku i zrobiłem, ale odcinek mi się zepsuł. Więc no niestety. Ale nic nie zenchantowałem, bo gdy miałem zaczynać właśnie enchantować, to program do nagrywania mi coś zwariował i nic. I po odcinku. A więc enchantujemy na tym odcinku. Więc sprawdźmy, jakie enchanty będziemy mieli tutaj na kilofie za 30 poziom. Bo mam 44, bo w Netherze zbierałem, zbierałem, zbierałem i jak widać w końcu nazbierałem. Więc wydajność 4. Wydajność, niezniszczalność 3, wydajność 4. Jaki kilof. Nie no, większego szczęścia nie mogliśmy mieć. Dobra, to jak takie szczęście mamy, to może i to od razu miecz sobie enchantujemy. Ostrość. Jakiś dodatkowy enchant? Niestety nie. Trudno. To idziemy sobie, zrobimy zbrojkę. Idziemy zrobić zbrojkę. Jeszcze jeden miecz i kilof spróbujemy. Ogólnie tam na dole, gdzie właśnie mamy enchanting, mam dwóch villagerów. Tutaj też mam dwóch villagerów. Tych dwóch to nie wiem, skąd się wzięło. Tamtych przyciągnąłem z wioski gdzieś tam. A więc właśnie teraz zrobimy sobie zbrojkę, nową zbrojkę i sobie ją zenchantujemy, o ile nam starczy poziomu. A więc siup, cyk, pyk i przydadzą się jeszcze 3 patyki. Tutaj nie mam 3 patyków. O, tu mam idealnie. Jakby ktoś wiedział, że będę robił dzisiaj właśnie te... Jakby ktoś właśnie wiedział, że dzisiaj będę tyle rzeczy enchantował. A więc na następny odcinek też postaram się trochę pokopać i zdobyć troszkę właśnie itemów swoim kozackim kilofem. Nie oszukujmy się, kozackim kilofem. W sumie to nie wiem, po co idę z żelazem, ale nie odłożyłem go, to bywa. Tak, tutaj mam właśnie dwóch villagerów. Pokażę właśnie wam za chwilę ich. A teraz Ochrona. Ochrona i niezniszczalność. Normalnie takie szczęście dzisiaj do enchantów mam. Niezniszczalność. Niezniszczalność. No, dwa miecze z ostrością. Ale lepsze takie niż żadne. A więc poziom nam się już na dzisiaj skończył. Ogólnie. Ale myślę, że na następny odcinek poenchantuję sobie resztę zbrojki. I wtedy będzie bardzo dobrze. A teraz wybierzemy się do Netheru. A teraz wybierzemy się do Netheru, żeby troszkę pozbierać sobie właśnie Blaze Rodów. Żeby właśnie mieć Blaze Powder, tylko gdzie on jest? A, chyba tutaj. No tak, tutaj oczywiście. A więc idziemy dzisiaj właśnie do Blazów. To jest ryzykowny pojedynek. Właśnie. I dlatego między innymi właśnie idziemy, żeby pozdobywać troszkę Blaze Rodów. A ja pozdobywam trochę. A ja mam nadzieję, że się nie obrazicie, jak pozdobywam troszkę levela. Jak zwał, tak zwał. Poza odcinkiem i sobie troszkę poenchantuję książeczki. Skąd? Nie wiem skąd tu. Pewnie ktoś... O, Magma Cube. A jak? Na mnie idzie. A na kogo by innego? Co, łyso ci? Że mam taki dobry miecz, a ty nawet miecza nie masz? Cyk, cyk. Pyk, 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 pyk. Tutaj ich troszkę jest. A widzę, że z prawej mnie nikt nie atakuje, więc wyeliminuję tych i mam święty spokój. A więc idziemy teraz do fortecy.
A tutaj jest kolejny magma cube. Ale to jak chce się z nami tłuc, to niech się tłucze o tutaj frajer. Spadaj, buraku. Spadaj. Właśnie dla mnie to jest wkurzające. Aha. Dobra, dzisiaj może jednak nie pójdziemy. Pójdę tam poza odcinkiem, bo jakoś mi się odechciało, jak nie za. Czemu? O ty, buraku. Pyk. I porobiony. Spoko, że oberwałem dwoma strzałami. Jakby was ciekawiło, po co jest ta platforma. Sam jeszcze do końca nie wiem. O, Creeper. Sam jeszcze do końca nie wiem, ale coś tu kiedyś powstanie. A ja widzę Creepera i dwa Endermany, więc zaraz będzie niezła jadka. Przynajmniej tutaj przed chwilą jednego widziałem. Gdzie ten Creeper? Zeskoczył tutaj sobie. Gdzie ten Creeper? No i nic nie zrobił burak. Dobra, więc Enderman. Giń. Aha, spoko. Dobra, to skoro tak słabo idzie, to kończymy odcinek. Cześć.